Hola! Ostatnio na kanale gościły głównie góry i najpiękniejsze miasteczka hiszpańskiego interioru. Dlatego przyszedł czas, żeby wyskoczyć też nad morze. Tym razem pokażę Wam jedną z perełek Costa Brava. Zapraszam!
Calella de Palafrugell, bo tak mniej więcej nazwę tego miejsca wymawiają sami Katalończycy, to oddalona od Barcelony około sto dwadzieścia kilometrów, położona w prowincji Girona, dawna osada rybacka miasteczka Palafrugell, której centralny punkt stanowi dziewiętnastowieczny kościół Świętego Piotra i otaczający go labirynt białych uliczek. W przeciwieństwie do wielu innych śródziemnomorskich miejscowości, ta nie została wchłonięta przez hotele, wieżowce i blokowiska. Dzięki temu można tu cieszyć się spacerem, w trakcie którego współczesne i stare domy wciąż utrzymują klimat dawnej nadmorskiej wioski. Z tego samego powodu, mimo swojego turystycznego charakteru, miasteczko nie jest aż tak zadeptywane przez wczasowiczów, a mniej liczne sklepy z pamiątkami nie straszą tak bardzo pstrokatą tandetą. Jeśli widzieliście kiedyś to miejsce na Instagramie albo na pocztówkach, jego zdjęcia na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pochodziły z części znanej jako Port Bo. Niewielka plaża położona w skalistej zatoczce oraz białe domki z arkadami stanowią wizytówkę tej miejscowości. W dziewiętnastym wieku zatoczkę wykorzystywano jako naturalny port rybacki i handlowy, a charakterystyczne budynki jako miejsca sprzedaży ryb i naprawy sieci. To właśnie to otoczenie zainspirować miało katalońskiego barda Joana Miguela Serrata do stworzenia Mediterráneo, jednego z najbardziej popularnych hiszpańskich utworów lat siedemdziesiątych. Miłośnicy piaszczystych plaż znajdą coś dla siebie w sąsiedniej, rzadziej fotografowanej zatoczce, która skrywa również kilka ciekawych budynków, takich jak na przykład dziewiętnastowieczna eklektyczna Casa Sagrera, czy położone przy samej plaży schowki na łodzie, zamienione dziś w domki letniskowe. Tuż za zatoczką znajduje się również szesnastowieczna wieża. Jak w przypadku większości tego typu budowli wzniesionych na wybrzeżu Morza Śródziemnego, jej główną funkcją była obserwacja morza i obrona przed powszechnymi wówczas atakami piratów.
Ten filmik to taki trochę bonus, który powstaje przy okazji wizyty moich rodziców. Ci, którzy śledzą ten kanał, wiedzą już dobrze, że takie wizyty najczęściej kończą się na plaży i wiedzą też, że ja ani nie przepadam za plażą, ani tym bardziej za typowymi turystycznymi kurortami. Dlatego też ten materiał nie będzie takim typowym dla mojego kanału przewodnikiem mówiącym o historii całej okolicy i wszystkich zabytkach, które warto tu odwiedzić, a raczej krótką poradą dla tych, których również znajomi wyciągają na plażę na Costa Brava. Pierwsza zasada jest taka. Znajdź miasteczko, które będzie w miarę urokliwe i po którym miło będzie spacerować, tak żeby wszystkie atrakcje turystyczne nie atakowały cię zbyt nachalnie na każdym kroku. Druga zasada to wszystkie albo prawie wszystkie miejscowości na Costa Brava są ładniejsze i bardziej urokliwe niż przereklamowana przez naszą telewizję i nasze biura podróży Lloret de Mar.
Jednak również wspomniane już Lloret, albo jak powiedzieliby to Katalończycy Lloret i jego okolice, posiadają charakterystyczne dla Costa Brava zalety, o których opowiem Wam w dalszej części tego filmiku. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku połączenie uroków skalistego wybrzeża z przyjaznym klimatem przyciągać zaczęło uwagę bogaczy zainteresowanych botaniką. Część z nich wzniosła tu swoje rezydencje otoczone okazałymi ogrodami. Przykładem tego typu architektury jest znajdujący się w okolicy Calella de Palafrugell Castell de Cap Roig, położony w pięknych i rozległych ogrodach o tej samej nazwie. Jego fundatorem był pułkownik Mikołaj Wojewódzki, który uciekł z Rosji w okresie rewolucji październikowej. Wraz ze swoją żoną Dorothy Webster, wzorując się na różnych stylach oraz typach architektury średniowiecza, Wojewódzki zbudował tu swój pałac. Choć budowę ukończono w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym, ostateczne zmiany i poprawki trwały aż do początku lat siedemdziesiątych. Po śmierci założycieli tereny te przeszły na własność banku, który udostępnił je zwiedzającym. W chwili nagrywania tego materiału sam zamek był niestety zamknięty z uwagi na trwające prace konserwacyjne. Największą atrakcją Cap Roig są jednak ogrody, w których odbywają się między innymi znane festiwale muzyczne. Na dwudziestu hektarach terenu zgromadzono też około ośmiuset gatunków roślin i liczne rzeźby wybitnych przedstawicieli sztuki współczesnej. W połączeniu z widokami z klifowych tarasów, z których obserwować można tak zwane mrówcze wysepki, ogrody stanowią świetną propozycję na dłuższy popołudniowy spacer, który uzupełni wizytę w tych okolicach. Choć z drugiej strony cena dziesięć euro za bilet wstępu do parku zniechęci pewnie część turystów. Darmową atrakcją dostępną na Costa Brava jest natomiast Camí de Ronda, czyli liczący około stu czterdziestu kilometrów szlak wędrówkowy położony na południu prowincji Girona. Jednak ja ograniczyłem się do krótszego fragmentu tej dawnej trasy przemierzanej niegdyś przez strażników i przemytników. Najbardziej urokliwym elementem szlaku są bez wątpienia kalas, czyli skaliste zatoczki. Choć trudno dostępne, dają możliwość cieszenia się samotną kąpielą.
Jednym z ciekawszych miejsc na tej trasie są okolice niezabudowanej plaży Plaza de Castell, którą podziwiać można z ruin dawnej iberyjskiej osady zainaugurowanej w szóstym wieku przed naszą erą. Przy plaży warto wejść na chwilę do pobliskiego lasu, który skrywa między innymi barak z przekrzywionymi drzwiami. Budynek, znany jako La Barraca de Dali, został podarowany Salvadorowi Dali przez jego przyjaciela. Choć w założeniu miała to być nowa pracownia malarska, nie wiadomo, czy jakiekolwiek dzieło powstało właśnie tutaj. Dalej szlak robi się jeszcze bardziej malowniczy, przebiegając wzdłuż kolejnych klifów i skalnych zatoczek. Uznawana za najpiękniejszą w okolicy, Cala des Alguer została nawet wpisana na listę katalońskich dóbr kultury. Wejścia do kolejnej, większej zatoki strzegą ruiny zamku Świętego Stefana, wzniesionego w miejscu dawnej osady rzymskiej. Zatokę dzieli na dwie części wielka ciemna skała, która daje nazwę i początek sąsiedniej Plaza de la Fosca. Zgodnie z legendą stanowi ona pozostałość po pałacu jednej z greckich bogini. Z początku wieku dwudziestego zachowała się natomiast urokliwa Casa de Vilaur. Z klifu położonego dwadzieścia minut marszu dalej dostrzec już można centrum miasteczka Palamós. Zanim jednak tam dojdziemy, warto nacieszyć jeszcze oczy kolejną kolonią domków rybackich, położonych w zatoczce nazywanej Cala Margarida. Choć dziś spotkamy w niej głównie turystów, podobno kilkaset lat temu kwarantannę odbywali tu marynarze powracający z dalekich wypraw. Samo Palamós zachowało jeszcze ślady swojej dawnej świetności, której okres rozpoczął się w wieku trzynastym, gdy władca Aragonii Piotr trzeci postanowił stworzyć tu królewski port. Dalszy rozwój nabrzeża zapewnił miastu pozycję wiodącej przystani w tej okolicy oraz głównego celu ataków kolejnych najeźdźców. Dziś o tej przeszłości świadczą między innymi ruiny osiemnastowiecznego klasztoru Augustynów, późnogotycki kościół Marii od Morza, stare armaty oraz kaplica szpitalna z osiemnastego wieku. W miasteczku znajdziecie też kilka urokliwych zaułków i uliczek, pozwalających zrozumieć, dlaczego Palamós inspirowało niegdyś między innymi Trumana Capote. Choć miejsce to straciło część swego dawnego klimatu w wyniku bombardowań dokonanych przez nacjonalistów w trakcie hiszpańskiej wojny domowej, przynajmniej kilka fasad, nawet jeśli nie oryginalnych, przywodzi jeszcze na myśl dawne nadmorskie miasteczko.
Niestety, współczesne bloki i wieżowce mieszczą tak wielu turystów, że latem na starówce robi się tłoczno. Przerobienie nabrzeża na parking z wesołym miasteczkiem również nie pomogło w utrzymaniu dawnego uroku. Dalsza część spaceru wiedzie deptakiem przy szerokiej, piaszczystej plaży. Przylegające do niej mniejsze plaże sąsiedniej miejscowości San Antonio de Collange nie są tak szerokie, jednak tutejsza promenada jest jeszcze bardziej zadbana i ukwiecona. Planując kilkugodzinne spacery wybrzeżem, warto zapoznać się z trasami i rozkładem jazdy autobusów komunikujących ze sobą nadmorskie miasteczka. Dzięki temu, nawet jeśli opadniecie z sił, wrócicie do miejsca zakwaterowania w komfortowy sposób. Trudno też nie wspomnieć o tutejszej kuchni. Palamós słynie przede wszystkim z poławianych w tej okolicy krewetek. Ja postawiłem jednak na kojarzoną bardziej z Walencją paella de verduras, o której opowiadałem wam już w filmiku z Alicante. Zatokę zamyka kompleks współczesnych budynków, w które wkomponowano kolejną dawną wieżę strażniczo-obronną. Pod skałami, na samym skraju plaży, zakamuflowano natomiast niewielki bunkier z czasów hiszpańskiej wojny domowej. Zaraz za nim znów pojawiają się malownicze kalas i następna, górująca nad wszystkim wieża. Choć taki pejzaż zachęcał do tego, by przedłużyć sobie trasę, ja zakończyłem moją wędrówkę właśnie w tej okolicy. A co do samego Palamós, to tak jak zapowiadałem, pokazałem wam jedynie atrakcje położone wzdłuż szlaku mojej wędrówki. Jeśli odwiedzicie to miasteczko, warto zobaczyć jeszcze hotel mieszczący się w Casabinque, targ rybny czy Muzeum Rybołówstwa. Przy odrobinie szczęścia może uda wam się też odwiedzić posiadłość Mas del Vent, która skrywa romańskie klaustrum, przeniesione tu prawdopodobnie z katedry w Salamance.
Mam nadzieję, że ten nagrany na spontanie filmik przypadł Wam do gustu i kto wie, może przywołałem też jakieś wspomnienia z wakacji. Dla mnie numerem jeden na Costa Brava pozostaje bez wątpienia Tossa de Mar, którą pokazywałem Wam już przy okazji innego filmiku. Natomiast tych, którzy trafili tu po raz pierwszy, zapraszam też do zapoznania się z filmikami na temat wnętrza Półwyspu Iberyjskiego, ponieważ Hiszpania nie kończy się na palmach i plażach. Na dzisiaj to już wszystko. Z góry wielkie dzięki za wszystkie łapki w górę, subskrypcje i komentarze, dzięki którym razem tworzymy ten kanał. Muchísimas gracias y hasta la próxima.